Wiele lat stosowałam wszystkie możliwe diety bo ciągle słyszałam, że jestem na te standardy telewizyjne, jest mnie za dużo, chociaż ja nigdy nie miałam nadwagi. Ja po prostu mam okrągłą buzię, co docenił Kuc i Hoffman.
Wyglądasz przepięknie.
Dziękuję bardzo.
Absolutnie.
Ale no, ciągle miałam, nie wiem, się odchudzać, różne były takie rzeczy.
Tak.
No i znowu wspomniana ekipa moja z Teatru Współczesnego w Szczecinie.
I szłaś w to, szłaś w to. Z teatru.
Jak ja już, bo jakby był Ozempic, to bym brała Ozempic, tak. Ale wtedy było coś innego, ja to zdobyłam oczywiście.
Powiedz co.
Nie wiem, jak to się nazywało, wtedy było coś takiego ala, że bardzo się chudło. No ja w ogóle nie miałam żadnego łaknienia ani nic i nagle zrobiło się ze mnie coś takiego i mnie wtedy, pamiętam, Arek z ekipą wziął i posadzili i że mam przestać, bo tracę warunki, źle wyglądam i to jest... A ja byłam tak zachwycona. Ja byłam sobą tak zachwycona.
Life is wow.